Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z modyfikacji do Gothica 2 pod tytułem Randomizer.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Jesteśmy w stanie już zostać w końcu czeladnikiem. Oczywiście trzeba to zrobić, ponieważ celujemy w strażnika, a z tą losowością potworów najciężej było zrobić zadanie z Bosperem, ponieważ znaleźć 6 wilków, żeby oczywiście pół tuzina właśnie tych skór mu
Trudno być tego pewnym. Czemu nikt mnie nie słucha?
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
przynieść, no to trochę było ciężko. Co prawda wyprawa z Bartokiem przyniosła nam 3 skóry, ponieważ tam były ogólnie 3 wilki zrespione, ale tam no, było ich po prostu za mało.
I tak nikogo nie obchodzi.
No i musieliśmy jeszcze te kolejne 3 jakoś tam sobie załatwić. Także idziemy to zrobić, idziemy od razu do Bospera i tak naprawdę będzie można zostać strażnikiem miejskim.
To było oczywiste.
Jeżeli oczywiście o wszystkim pamiętam. Dobra, skórę oddajemy od razu i czy zgodzi się, żebym zawarł umowę z innym mistrzem, tylko w sumie ja się nawet za bardzo nie zastanawiałem, u kogo my mamy być czeladnikiem, czy my to w ogóle będziemy z tego korzystać?
Nie trzeba mi więcej.
No w sumie, jeżeli chodzi o te trofea, skóry, no ciężko z nimi wszystkimi jest, nie?
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
No co prawda, jak wybijamy teraz na przykład jakieś wilki, to trofea są normalnie pozyskiwane z nich, w sensie skóry, wiecie, są, nie?
To i owo.
Tylko był problem bardziej z tym, żeby znaleźć te wilki. Czy tam nawet w sumie lodowy wilk też nam te skóry zwykłe przynosił, no tylko pytanie, czy zrespione jest tyle tych potworów, wilków, wargów i tak dalej,
Nie można wierzyć we wszystko.
Przecież
żeby nam się opłacało to, nie? Czy może nie lepiej by było u Kowala zostać czeladnikiem?
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Dobra, nie ma co się zastanawiać, bierzemy to, jak będzie git, to będzie git, jak nie, no to trudno, jakoś sobie tam poradzimy. Jeżeli chodzi o kasę, to...
Wiedział o tym wcześniej.
Jeżeli chodzi o kasę, no to wiecie, to będzie, mam nadzieję, że
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać.
Przyszło mi to do głowy.
nie problem. Co mam robić jako czeladnik? Oczywiście, że mu tutaj skóry przynosić. On też miał jakiś tam kłopot z tym, żeby ten
Lepiej trzymać od tego z daleka.
łuk właśnie mu skradziono, tak żeby było trzeba tam do gildii złodziei sobie skoczyć, ale jeszcze otwierania zamków nie mamy, także to też nam się musi przydać, będzie trzeba tego się wyuczyć. Mamy jakieś punkty nauki do poziomu, no jeszcze trochę. W siłę tak to idziemy, wszystko w siłę ładujemy jak na razie, ale dobrze by było jednak języka wieśniaków się nauczyć u magów wody, bo jakieś tabliczki nawet nam się zaczynają zbierać. Co prawda to wszystko jest tak bardzo losowe, ale ilość tych tabliczek no jest po prostu zadowalająca tak naprawdę. 3 życia, kusznika jedynki w sumie, no kusznika trójki też, więc może niebawem jak będziemy też mieli więcej tych tabliczek dwójek i trójek, to może tego wyższego języka się nauczymy. Wiecie, żeby to miało sens, nie? No jak 5 punktów nauki na to przeznaczymy, no to dobrze by było to, wiecie, tak to w sumie czytać, nie? Tylko że szkoda, że akurat na siłę nic nie mamy. Ale myślę, że będzie spoko. Na pewno jeszcze nam jakaś wpadnie. Także no dobra, jesteśmy czeladnikiem. Idziemy od razu do Lorda André. Zostać strażnikiem miejskim. No i w sumie co dalej?
Tak naprawdę moglibyśmy fragmenty ornamentów wszystkie załatwić. Trzeba by było troszkę tutaj z tymi zaginionymi ludźmi ten wątek pociągnąć. No i można by było do Jarkendaru skoczyć, tylko nie wiem, czy to nie będzie, kurde, zbyt trudne teraz dla nas. Też te potwory to tak się dziwnie tutaj nam generują, że może być łatwo, może być jednak trudno. Jestem gotów. No jestem gotów, fajnie, bo też expik wpada. No i też można dodatkowo tak naprawdę jakieś tutaj zadania w mieście powykonywać, no bo to też nam da jakieś expa jakiegoś.
Co? T A K C N L T Z A
No i szybciej będzie poziom, nie? A dzięki temu siła to wiadomo.
Nie dostałeś jednego z naszych pancerzy?
O, ten będzie teraz krzyczał, no ale że nie mamy pancerza.
No to sobie taki załatw.
Dobra, weźmy, załóżmy. On sam ma strój pirata założony.
O
Ogólnie to pamiętam, była taka akcja, że jak przyjdziemy wcześnie rano bardzo, jak jeszcze oni tutaj nie ćwiczą i Wulfgar tylko stoi, to dostaniemy jakąś tam premię. Do chyba jednoręki i dwuręki? Tylko że no, rano to już będzie, wiecie, 8, 9 jakoś. Trzeba by było chyba o 5 czy nawet przed 5 przyjść. Trzeba by było do północy się przespać, dopiero wtedy to ogarnąć. Ale dobra, oczywiście <laughs> mamy ten chlebkowy miecz, tak można to nazwać. Udało mi się go od strażnika wyciągnąć. No musieliśmy się pozbyć jednego strażnika. I on jest, no w sumie obrażenia ma 120 i tylko wymagana siła jest 10. Bardzo dziwna broń, ale no korzystamy trochę z tego. Jaką szatę sobie teraz założyłem, albo może zbroję. Weźmy tą starą rycerską zbroję. Nawet fajna. No i co? Peka idziemy odnaleźć. Zrobimy trochę tych questów, przyda nam się, bo będzie tego quest, będzie tego expa, nie? Peka trzeba będzie odnaleźć, on wiadomo jest w czerwonej latarni. No i w sumie po tych budynkach dobrze by było może też poskakać, bo nie wiem, czy tam by czegoś ciekawego nie można było znaleźć. I jak są to zadania takie, wiecie, w mieście, gdzie nie trzeba tam wybiegać za bardzo i szukać czegoś i tak dalej. O, skórzany pancerz. Wybijać w sensie jakichś tam mega trudnych potworów, no to można to zrobić, nie? Jednak expa to nam da. Złoto to nie. Tu coś było chyba też, chociaż... O, rtest polny. O kurde, to mi nieźle dało. Tu na pewno nam się coś rzucało w oczy. Kurde, kolejne złoto, masakra. Słabo. Surowa stal. No to tak średnio bym powiedział. Leśna jagoda, dobra, lipa straszna na tych dachach jest. Tam kolejne złoto.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Nic ciekawego tu nie ma. Nic ciekawego nam nie wylosowało. Tak naprawdę. Niedobrze. No możemy tam dalej ewentualnie jeszcze sobie pobiec.
Teraz każdy już
Oj kurde, nie wskoczyłem.
Ciągle to samo.
Klucz jakiś tu jest. A nie, to wytrych.
Zajmować się wszystkim.
Tutaj to nie przeskoczę. Ale może coś tu jeszcze będzie na tych dachach.
Nikomu tego nie powtarzaj.
No to otwieranie zamków przydałoby się, nie? Bo jednak skrzynie też mają losowy drop, a czasami coś tam ciekawego mogłoby nam wpaść. No tutaj już nic nie ma więcej za bardzo. Dobra, idziemy do PK od razu.
Ktoś musi pracować.
Oczywiście.
Żołnierz nosi pancerz swojego króla.
No tak, oni będą o tym pancerzu nam ciągle tutaj gadać, to weźmy się przebierzmy.
Nic innego. Czego?
Potrafi niczego zatrzymać.
No dobra, on już tam idzie, będzie można do Ande wrócić. No i tą paczkę też tak naprawdę można by było przy okazji od razu zrobić, tylko nie wiem, czy ja sobie z tym chłopem poradzę. Dobra, słabą dość szatę mu wylosowało. Chociaż on zawsze miał skórzany pancerz, to też tak wiecie. Do przeżycia. Chwilowo załóżmy coś troszkę lepszego. On, pamiętam, był twardy i zazwyczaj tego magią pokonywałem, ale nie ma właśnie takich dużych odporności. Nie wiadomo, jak mi zada cios, nie? Strażnik, kurde, z klasztoru tutaj przyszedł. No nakryta za dużo nie mamy. 153 z chleba dostał. W ogóle to działa jak... Uriziel? Nie. Szwon Beliara, znowu mi się pomyliło. I ciekawe, czy faktycznie jakby tak naładował tych hitów, to by dostał tym piorunem, no bo słyszymy, że coś tam się zaczyna tutaj dziać, nie? Zwariowany ten chlebek całkowicie, nie? Nie wiem, skąd to się w ogóle wzięło, ale no. Pierścień życia, skórzany mieszek, złoto. Ej. Może być problem. Fajnie, pierścień życia, ale... Paczka ziela jest, dobra. Bo ja myślałem, że jedna skrzynia tylko była taka na wytrychy, a druga była na klucz. I mówię, tą pierwszą otworzyliśmy na klucz, druga na wytrychy, to nie otworzymy, nie mamy otwierania zamków. No ale przecież to ta questowa była na właśnie paczkę zielska. Dobra, no to widzicie, mamy dwa questy tak naprawdę od razu zrobione. Będzie to expik, nie? Przyda się na pewno. Czy mamy w ogóle amulet? Nie mamy. No też dobrze by było jakiś amulet sobie ogarnąć i tak naprawdę dobrze by było jakąś biżuterię, ale to jest bardzo ciężkie, no na siłę, nie? No może trochę na życie, chociaż bardziej na siłę, tak myślę. No zobaczymy. Udało mi się znaleźć PK, no w sumie w czerwonej latarni, nie? Można powiedzieć. Co do tej paczki, oto ona. Nie wiem, czy... Chyba więcej expa się dostaje, jak mu oddajemy tą paczkę, niż jakbyśmy powiedzieli, że wrzuciliśmy ją do morza, nie? Dobra, inne zadanie. I kolejne zadanie. No dobra, mamy tutaj aferę z zielem. Mortis może nam w tym pomóc, więc będzie trzeba do niego sobie skoczyć. Problemy na farmie Lobarta. No ciekawe, co tam zrespi nam.
Jakie potwory? No może być krucho.
Od chwili obecnej
Tam ogólnie no tak to problemy były z tymi polnymi bestiami, co nie? A teraz, czy zadanie jest przypisane właśnie do tych polnych bestii tak całkowicie, czy jednak coś innego tutaj potrafi gierka nam zrespić? No zobaczymy. Różnie bywa po prostu, nie? Ale trzeba trochę wykonywać tych zadań, po prostu trzeba, bo my później będziemy mieli kłopot z wybijaniem. A polne bestie będą, czyli git. Z wybijaniem, nie wiem, no jak pójdziemy na jakieś smoki czy coś questowego bardziej, to może być kłopot po prostu. I dobrze by było mieć jakieś tam hity, nie? Dobra, tylko że wiecie, polne bestie. Polnymi bestiami, ale no, jedna ma tyle życia, druga ma tyle życia, a nie wiadomo jakie ma obrażenia taka polna bestia, bo to też wszystko jest losowe po prostu. Więc starajmy się najlepiej, żeby nas nie urządliła. 190 expo za tą drugą. Za tą pierwszą to w sumie nie wiem, nie patrzyłem. Tak nie zauważyłem właśnie. No i też tak nie przesadzajmy w sumie, bo nie mam dużo życia. Dobra. 79 na hita, ale 20 expa, to wolę jednak się trochę pomęczyć, więcej expa dostać. Niż takie ochłapy, co to jest 20 expa, nie? Tutaj? Zobaczymy tutaj. No tak, niby biją, niby nie, ale... 210 expa, ale to różnie bywa. No i z tą żywnością tak naprawdę to też nie jest kolorowo. Trzeba korzystać z tego, żeby często spać, jak mamy blisko jednak jakieś łóżeczko, nie? Dobra, to powinno być git. W sumie to powinniśmy chyba z Lobartem tak naprawdę porozmawiać. Dobra, jest ogólnie dobrze, do 20-50 expo za którąś tam dostaliśmy, ale tak to ogólnie... O, jeszcze jest jedna. Tak to ogólnie, no tam dużo więcej expo, za dwie chyba czy trzy dostaliśmy, to git. Może za tą też jeszcze będzie więcej. 80, jest git, no przeżycia. No, powinniśmy chyba najpierw z Lobartem porozmawiać, ale to nie jest problem. Żaden, bo tak naprawdę to tylko mu powiemy o tym i... Hilda na nas była, o kurde. Ale założona szata już była, to... Niczego ciekawego nie zauważyliśmy. Ale to nie powinno być właśnie problem, nie? Wolne bestie nie żyją, 20 sztuk złota, jaki bidok.
Czy ma...
To ubranie to w sumie to nie bierzemy, to nie ma sensu. Marnować hajsu. No i chyba to tyle. Jeżeli chodzi o te czystki tu na farmie, chyba to tyle. No, tak jak mówiłem, no trochę tych zadań trzeba na pewno wykonać, nie? No dużo i tak expa dostajemy z wybijania tych potworów, ale siłę też trzeba podbijać trochę.
Ode mnie nikt się...
Bo jednak się trochę tego no expa nam po prostu nazbiera, nie? Dobrze by było się tak też, kurde, tak rozejrzeć czasami więcej po chatach. Może coś tam czasami ciekawego by nam mogło wpaść też, nie?
Wyłonił się Powstało A na lądzie powstało
No to szczególnie to jakieś skrzynki tylko mają. No dobra, idziemy. W sumie do Mortisa też skoczymy. Idziemy w teren też, żeby nie było takiej nudy. Z tymi fragmentami ornamentu też sobie może zrobimy robotę. Pomogę Lobartowi, dobra, 100 expa, 200 sztuk złota, no tego złota bardziej to w sumie wpada. Do Peka tak naprawdę mieliśmy iść odebrać chyba miecz,
Żołnierz nosi pancerz swojego króla.
ale wiecie.
Nic innego.
Zardzewiały krótki miecz, no to chyba nawet to było losowe, tak mi się wydaje, bo on ogólnie chyba, nie wiem czy nie dawał kiepskiego, szerokiego miecza. Szkoda, że jakiś szpon Beliala na mnie wleciał, nie? A ogólnie... Bo kiedyś myślałem, na początku w ogóle tej serii też myślałem, że nas atakują, jak mamy piracką zbroję. Nie atakują nas jednak faktycznie. Miałem jakieś takie wrażenie, że też nas atakują i coś tam mówili na nas, nie? Ty piracki śmieciu czy coś, ale może to nam się... To mi się może pomyliło z tymi bandytami. Bandycką to na pewno wiadomo, że nas będą bić. Dobra, Mortis. A.
Powinieneś z dumą nosić pancerz swego...
Hej, ty! Co wie...
W sumie to możemy u niego siłę też podbić. Od razu.
Wymagasz ode...
60 ma maksa? To jak u Laresa. Najlepiej by zacząć poszukiwania od tawerny lub burdelu. To chyba będzie trzeba strój tak to zdjąć. Na pewno nie w strażnika tam pójść. Na razie go zostawmy, bo chociaż i tak nie będzie nam potrzebny. Bo nam po prostu strażnicy co chwilę mówią, że nie powinniśmy takiego stroju nosić i musimy co chwilę zmieniać, więc na razie to zostawmy.
A będzie jeszcze gorzej.
W sumie zdjęte teraz, bo i tak idziemy do latarni, a nie możemy się tu pokazać w stroju <laughs> przecież strażnika. Laresa miałem jeszcze sprawdzić, jaki on ma tutaj limit tej nauki.
Hej, ty! Ale...
Pracuję niemal przez cały dzień.
Ucz... Wymag...
Też 60. No dobra, no to te dwa punkty na pewno podbijmy, mamy 60. Tak naprawdę? Nie, nie jesteśmy w stanie nic tu zrobić więcej. Żeby coś założyć konkretniejszego,
Pracuję niemal przez cały dzień.
Mój mąż uważa inaczej.
tego co mamy,
Nie mów.
60 siły więcej.
Teraz każdy już.
Masakra.
Słyszałam coś.
Do tego chcę w tą siłę po prostu też iść, nie?
Sama widziałam.
Dobra, zobaczymy, co tu będzie.
Mogę zajmować się wszystkim.
Nie.
Ktoś musi pracować.
Chyba że...
Słyszałam co innego.
To chyba coś z Nadią było, nie?
To...
Nadię weźmiemy i ona nam chyba coś tam może powiedzieć, tak.
Mój mąż uważa
No nieciekawy strój. Tak jak i Wania. Chociaż do niej to akurat trochę pasuje. Ale no dobra. Tatuś w ogóle ma kruka.
Nie opowiadaj mi.
Zbroję.
On po prostu za dużo gada. Przyszło nam życie w niedobrych czasach.
Pracuję niemal przez cały dzień.
Czy mogę tu gdzieś kupić ziele?
Jeśli mam ci coś powiedzieć, to lepiej wytrząśnij kilka sztuk.
Ile chcesz?
Pięć.
Czego
Teraz...
Przyszło nam życie w niedobrych czasach. Na
To już chyba każdy widział, nie?
Słyszałem, że sprzedajesz ziele.
Kto tak powiedział?
To nie ist.
Chcę się...
No to...
A będzie jeszcze gorzej.
W porządku. Dogadajmy.
Dobij.
On po prostu za dużo gada.
Oto świeża, soczysta łodyga ziela.
No dobra, mamy to w takim razie.
Tak, to bardzo typowe.
Teraz każdy już o tym
Więc zadanie będzie wykonane.
Zawsze to powtarzałam.
I tak naprawdę to chyba będzie jak na razie wszystko, jeżeli chodzi o te zadania właśnie od André. Także będzie można właśnie sobie skoczyć, zobaczyć jak z tymi fragmentami będzie, bo nie wiem, czy mi chyba tylko nie jeden jeszcze został fragment tego ornamentu. Zaraz zobaczymy.
Co do... Wiem, kto sprzedaje.
Naprawdę?
Sprzedał.
Dobrze. Oto
No dobra, będzie aresztowany elegancko, tutaj jeszcze nic nie mamy, żadnej nagrody za przestępcę. No jak to będzie tutaj wyglądało? Kamienie teleportacyjne to nie, chodzi nam tutaj o portal. Fragmenty ornamentu, ile my ich w ogóle mamy? Jeden tylko. Mam wrażenie, że powinniśmy mieć ich więcej. Ale no dobra, no na pewno z Laresem byliśmy. Tam niedaleko farmy Akila.
Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
W tym lesie takim dużym.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach. Mój mąż uważa inaczej.
Na pewno trzeba skoczyć na farmę Onara, tam jest kamienny krąg kolejny. A, jeszcze tutaj, farma Lobarta. Czyli to w sumie się będzie zgadzało. To nawet możemy teraz tutaj skoczyć, będzie lepiej.
Lepiej by było.
Jak sobie ogarniemy ten fragment tu przy farmie Lobarta, bo tutaj nawet Kawalor nam pomoże, chociaż na farmie Onara jak będziemy, to tamci
Wtedy zwrócił się Beliar.
mieszkańcy farmy Bengara. Jeżeli to jest ta farma? Dobrze pamiętam? Chyba tak. Nie, to nie była Bengara. Sekoba. To tamci może nam pomogą z tym strażnikiem, jak będzie jakiś tam trudniejszy, nie? Bo nie wiadomo, co nam tam wygeneruje, jaką losowość, w sensie, jakie będzie miał tam obrażenia czy życie.
Dał.
O, tu jeszcze expa dostaliśmy. Okej. No to co, te przełączniki, ale... O, tu jeszcze mamy polne bez. Co jest dziwne, bo nie zostały w ogóle chyba zmienione. Tak mi się wydaje, że one tutaj zawsze były. Nawet i młode, dokładnie tak. 110 expa. A za tą drugą? 70. No elegancko, 180 expa, dobra. Sobie to wszystko odpalimy, te przełączniki. Zobaczymy, jak ten będzie trudny, nie?
Dobrze by było z niego expa ściągnąć na pewno. A nic się nie zadziało. A no tak, taka była tutaj sytuacja. Chyba Lobart coś powinien mieć, tak mi się wydaje.
Farmerzy wezwali straż. Przeszukam.
Nie Lobart.
W takim... Dobrze, pójdę.
Do paladynów. Okej, dobra. Już wyleciało mi całkowicie z głowy. Myślałem, że tutaj właśnie się strażnik też pojawiał. A jednak się myliłem. No dobra. Oni nam chyba powinni dać ten fragment od razu bez problemu.
Nie mów, że o tym nie Stój!
Chyba nawet musimy do
Do górnego. Było dokładnie tak, jak mówię.
samego Hagena sobie skoczyć, nie?
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
Więc tak też zróbmy. Tutaj też nas muszą przepuścić, wiadomo, należy do Straży Miejskiej. Zawsze no jest zmiana, nie? Chociaż zawsze jak się go w tym pancerzu paladyna widziało, to teraz tak dziwnie. Jak ma tą głowę całą odkrytą, można powiedzieć, nie? Jednak liczyłem na to, że będzie miał jakiś kobiecy strój. Lepiej by to wyglądało.
Słyszałem.
Jesteś tym obcym, ta, szukam metalowego ornamentu. Na razie to nie będziemy z nim rozmawiać na ten temat smoków, Górniczej Doliny i tak dalej, bo jeszcze nas wpierdzieli w drugi rozdział, na razie tego nie chcemy.
Widzi i słyszy się Ode mnie nie usłyszy nawet
Chociaż i tak musimy mieć chyba drugi rozdział do tego, żeby na Jarkendar iść, tak mi się wydaje. Nie jestem do końca pewny, kurde.
I zobaczył Adanos.
Coraz więcej, coraz częściej gra się w te same modyfikacje ogólnie. Praktycznie w czystego Gothica już się nie gra. No tutaj też nie mamy czystego Gothica, ale no jednak zadania są jakie są. Z podstaweczki. Więc naprawdę czasami potrafi... O kurde, co tu jest za akcja? Pełzacze. 315. O dobra, wiecie co? Rezygnujemy. Naprawdę potrafi czasami wylecieć z głowy jakieś tam zadanie. To jest do kolonii, to tu nie. O, jeszcze jakaś szata Lestera. Kurde. Złoto, złoto, harfa. No to mamy Korangara pancerz, mamy szatę Lestera. Kogo jeszcze znajdziemy? Jest w ogóle opcja na kogoś... No szatę mamy w sumie też sędziego. Na kogoś jeszcze? Szatę jakąś tam, czy zbroję? Taką typową poddanego NPC-ta? Ciekawe. To jak się robi te zadania, czasami może po prostu wylecieć z głowy, nie? Tak po czasie. Non stop te modyfikacje
To żadna tajemnica.
całkowicie nową fabułą nam się pokazują, nie? No to wiadomo. Mroczny płaszcz, strój obywatela. Mroczny płaszcz już chyba trzeci z kolei, tak mi się wydaje. Nie, drugi jednak. Mamy szatę w sumie mrocznej magii, ale mroczny płaszcz też. No i to będzie raczej chyba ostatni fragment tego ornamentu.
No tutaj pomogą, nie pomogą, no coś tam na pewno podziałają. Miecz zakonu, smoczy łuk. Jeżeli będzie właśnie trudny taki ten strażnik kamienny, ale no to na pewno dobrze by było sobie z niego expa ściągnąć. No musimy zobaczyć. Chociaż wiecie co? Uleczymy się, ale właśnie z tym kurde leczeniem. No tak nie mam aż tego dużo. Mikstur też nie chcę wykorzystywać. Będzie lepiej po prostu. Jak sobie skoczymy na łóżko tutaj. 100 życia teraz zregenerować to... O, seko jaka broń. Znaczy broń, zbroja. 100 życia zregenerować teraz tym, co mamy, to ciężko. Szkoda na razie mi mikstur. Ich jest bardzo mało, to ogólnie będzie trzeba je zachowywać. Ten przełącznik chyba odpalałem, ale to się nic nie dzieje. Słoneczny aloes nam się trafił nawet. I ten tutaj będzie ostatni. Teraz jeszcze sobie zapis zróbmy. Dobra, mamy to. Ile ma życia? 597, o kurde. Dobra, będzie ciężko. Będzie na pewno ciężko. Mocno bije, ciężko będzie uniknąć jego ciosów na pewno też, nie? Ale wiecie, expa.
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń.
Dobrze by było zgarnąć chociaż przy takiej ilości tych ludzi tutaj, 5, 6, ciężko będzie ostatni hit zadać. Ale może spróbujemy, zapiszmy sobie w takim momencie. On jest w ogóle... O kurde.
Jedna bestia mniej.
On jest w ogóle chyba ciągle na nas skupiony.
Jedna bestia mniej.
Prawie. Już myślałem, że udało się.
Jedna bestia mniej.
110 expa.
Jedna bestia mniej.
Dobra, ale mamy to. Dobra. Ten jeszcze nas tutaj zaczepił. Nie będę ci, chłopie, nic płacił. Będzie twardy? Ej, w ogóle nie mogę go nakierować. No, nie mogę go nakierować. Niedobrze. Wiecie co? Na razie sobie z tym odpuśćmy. Nie bije nas mocno. Chyba żebyśmy miecz jakiś założyli inny. Co ja tu mogę założyć jeszcze? O. Coś tu się... No, całkowicie się coś spierdzieliło. Dobra. Na razie sobie z tym odpuśćmy. No to co? Teleport
Jeszcze cię dorwę! To było oczywiste.
do magów wody.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Chociaż dobrze by było sobie kamień teleportujący odblokować tutaj przy karczmie Martwej Harpii. Z tym też mamy zadanie tak naprawdę. Serce lodowego golema. A on nam tutaj da klucz na pewno. Z Gregiem też jest akcja, nie?
Mnie już nie dziwi.
O właśnie, tutaj nas zaczepia.
Żadna tajemnica.
Na razie też zostawmy.
Inaczej bym się do tego zabrał. Nikt nie chce tego słuchać.
Nie wiem.
Nie, ale on oczywiście wie
To owczy.
Expik dodatkowy.
wszystko lepiej.
A przy...
O, i tutaj powinniśmy
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Ja.
klucz dostać elegancko. Dobra, mamy to.
Się niczego Tego jest więcej.
Nie wiem, czy ja tu przejdę tak dość łatwo obok tych pełzaczy, bo tutaj od razu nas tak naprawdę zaczepiły. Bo wiadomo, tamten teleport nas przeniósł, ale przed drzwi tutaj, nie? Ten z... O, kamienna tabliczka. Nic nie zmieniło chyba. W sensie, ona to też tu leżała jakoś, tylko nie wiem, czy nie tutaj za. Ten teleport nas, tam gdzie był ork koło Khorinis, właśnie teleportuje przed drzwi. A i tak musimy w ten kamień wejść. I chyba będzie to chyba wszystko.
Chwila!
Merdarion.
Wygląda tak.
Tak, to będzie wszystko elegancko. No i jeżeli chodzi o te fragmenty ornamentu, to do Saturasa, czy do tego, który tutaj stał przy teleporcie?
Hej!
Nefariusa?
Jeśli znalazłem.
Tak? To teraz mamy je. Musimy zjednoczyć nasze siły, by ponownie połączyć ornamenty w Proszę. Za mną.
300 expa, 600 doświadczenia, elegancko. Dobra, w takim razie zaczniemy sobie właśnie odcinek od tego rytuału. Myślę, że będzie to fajny taki początek następnego odcinka. My na tym możemy tak naprawdę sobie to skończyć, czyli kamienie teleportujące mamy ogarnięte, mamy też te fragmenty. No do Jarkendaru, kurde, trochę się boję jeszcze wybierać, ale no różnie to bywa, nie? No ogólnie dobrze by było sobie jeszcze tutaj pobiegać i zahaczyć na pewno jakieś potwory, które możemy wybić. Także trochę tam poziomu, żeby jeszcze wpadło. No bo żeby coś lepszego założyć, jeżeli chodzi o miecz, no to ten chleb jak na razie nam robi robotę. Nic więcej tu na razie nie założymy, ale to i tak dam sama siła nam da i tak jakiegoś tam damage'u, nie?
A teraz...
Także dobra. Rytuał zrobimy sobie w następnym odcinku. Na tym skończymy. Trzymajcie się. Do kolejnego, cześć. I tak się efekty chyba tu zbugowały. Powinny być zawsze jakieś. Czy czekamy? Kurde. Też wiecie co? Dziwnie tak kończyć akurat w takim momencie, jak już to tak przynieśliśmy wszystko, to może jednak...
Ornament.
Już? To dokończmy. Ej, co jest? Aha, czyli w taki sposób można powiedzmy pominąć animację tego, co oni tutaj robią. No dobra, to już w sumie nic nie zrobimy, bo mamy taki zapis tutaj.
Hej, ty! Daj
Dopóki Watras.
No właśnie, Watras, no tak, jeszcze zaginieni ludzie. No kurde, no to też do zrobienia. Nie pamiętam dokładnie, jak ten wątek zakończyć na tyle, żeby tutaj odblokować to. Chyba będzie trzeba Dextera po prostu wybić, coś mi się tak wydaje. I Greg nam w tym też pomoże, bo tam będzie lipa. Tam jest tyle bandytów, że bez Grega to nie damy rady. Dobra, będzie trzeba pokombinować. Trzymajcie się do kolejnego, cześć.